I teraz, ponieważ nie mam pojęcia, ile mam czasu, bo sobie nie ustawiłem zegarka, przechodzimy do e, ostatniego segmentu, czyli do upiorów. Upiory to już, jak już mówiłem na początku, e, to jest kategoria, do której wrzuciłem istoty wampiryczne, duchy i e, demony, które po prostu nie dopasowały się do poprzednich kategorii. Dlatego zacznijmy może od jednego z najciekawszych z nich, czyli do strzygi. Istniały, co ciekawe, również męskie wersje strzygi, strzygon zwane je, albo strzyż. Tym niemniej większość legend dotyczy właśnie strzyg jako tych żeńskich, żeńskich wersji tego demona. Ich działalność opierała się przede wszystkim na zmianie w sowę, co ciekawe nie nietoperze, a sowę. Mimo tego, iż są one traktowane jako słowiańskie wampiry, zmieniały się one w sowę, nadlatywały do ludzi, na których chciały się zemścić oraz były przez nie atakowane i wysysano z nich krew. Generalnie uważa się, iż kiki, kikimora, przepraszam, strzyga powstawała przy narodzeniu. Była to, był to podtyp ludzi, który rodził się z, dwie, rodził się z dwoma rzędami zębów i z dwoma duszami. Wówczas, jeżeli zidentyfikowano osobę, która była podejrzewana o bycie kikimorą, to była ona wypędzona z wioski, w wyniku czego często takie osoby po prostu ginęły. Nie jest pewne, nie jest pewne, jaki był rzeczywisty los tych ludzi, niemniej jednak podejrzewa się, iż każda seria śmierci, która miała miejsce tuż po wypędzeniu podejrzanej kikimory, była po prostu zwalana na kark tego demona. Strzygę można było pokonać w kilka sposobów. Było to bardzo podobne do powszechnego mitu o wampirach, na przykład wbijając gwoździe lub pale w różne części jej ciała, czy też po prostu pozbawiając ją głowy. Generalnie porównanie strzygi do słowiańskiego wampira jest bardzo adekwatne, ponieważ miała ona bardzo wiele podobnych funkcji. Warto wspomnieć, iż epidemia strachu wywoływana takimi właśnie nagłymi śmierciami tuż po wygnaniu strzygi zazwyczaj prowadziła miejscowe społeczności do dopuszczania się naprawdę brutalnych czynności względem istot, względem istot, przepraszam, względem ludzi pochowanych w danym miejscu. Zazwyczaj naprawdę potrafili poszatkować dane zwłoki tylko i wyłącznie po to, by nie wstały one ponownie z grobu. Czasem posuwano się nawet do przebijania ogromnym gwoździem piersi lub głowy osinowym kołkiem czy też gwoździem.
Innym bardzo ciekawym upiorem w mitologii słowiańskiej chciałbym wspomnieć Wam o południcy, ponieważ jest to demon, który jest bardzo popularny, ale jest niewiele, mało, mało znany przez większość ludzi, ponieważ wbrew pozorom, podczas gdy powstanie południcy jest większości ludzi znane, czyli jest to demon, który rodzi się z niewiasty, która dopiero, nie, nie była zamężna lub dopiero co była zamężna i zmarła świeżo po ślubie, to rola, jaką pełniła ona w słowiańskiej społeczności, jest dość szczególna, ponieważ zgodnie z nazwą pojawiała się ona w samo południe na polu i stanowiła ona zagrożenie dla rolników, którzy wychodzili w pole w samo południe, co było społecznym zakazem, ponieważ no, ludzie nie, nie mieli wtedy takiej wiedzy medycznej, jak mamy obecnie, nie wiedzieli, czym jest udar słoneczny. Południca była w zasadzie emanacją udaru słonecznego, która została wymyślona prawdopodobnie po to, aby po prostu odstraszyć słabo wykształconych mieszkańców wsi od wychodzenia w pole i ryzykowania własnym życiem. Zazwyczaj była ona w sobie, była ona wyobrażona właśnie z sierpem, stąd też bierze się jej inna nazwa, e, polna babka. Powodowała bóle głowy, zawroty głowy, czasem dusz, dusiła śpiących bądź okaleczała ich za pomocą posiadanych narzędzi, a tak także dotkliwie parzyła. Zazwyczaj opisywano je jako odrażające i przerażające upiory, przypominające kościotrupy, bądź też stare kobiety. Stare kobiety naprawdę mia- nie miały brania w społeczności słowiańskiej, były zazwyczaj traktowane jako największe emanacje zła. Niemniej jednak pojawiały się też wersje, w których były one też traktowane jako piękne kobiety. Obecnie uważa się, iż korzystały one z dokładnie tej samej magii co rusałki i po prostu przyciągały do siebie młodych rolników, aby niestety pozbawić ich życia, czy też po prostu zdrowia. Zazwyczaj uważano, iż powstawały one z dusz kobiet tragicznie zmarłych w okolicach własnego ślubu, to już mówiłem, choć na zostanie tym demonem narażone były wszystkie dziewczyny zmarłe jeszcze w stanie panieńskim. Dlatego też trudno stwierdzić, czy Słowianie liczyli w to też małe dziewczynki, ale to jest, to jest taka mitologia, że nie, nie, nie wiemy o niej zbyt wiele, ponieważ znamy to, znamy ją jedynie z drugiej ręki. Kolejnym demonem, o którym chciałbym powiedzieć, trochę mnie wybili panowie z rytmu, ale powracam, jest licho. Licho jest o tyle ciekawe, iż była to istota, której jedyną funkcją było wędrowanie po świecie i zsyłanie na ludzi nieszczęścia. I generalnie do tego sprowadzał się, sprowadzała się funkcja licha. Zazwyczaj wyobrażano go sobie, wyobrażano je sobie jako starszą kobietę z jednym okiem, która podróżowała po świecie i siała, siała po prostu wokół spustoszenie.
W przeciwieństwie do innych demonów, przed lichem nie było, nie można było się ochronić, co obecnie jest odbierane jako możliwość, że po prostu nie był to o tyle demon, czy, czyli raczej słowiański bóg zła. Możliwe, że było to, była to po prostu jedna z emanacji Czarnoboga, czyli właśnie boga słowiańskiego nieszczęścia, który ostatecznie, mm, ostatecznie no niestety, jeżeli wybrał sobie kogoś za cel, to nie było ucieczki. Nie dało się ich również ugłaskać ofiarą, na pewno próbowano. Nie, nieuniknioność spotkania z lichem właśnie sugeruje to, że był to najprawdopodobniej istota powyżej rangi demona. Przynajmniej w słowiańskiej mitologii, niemniej jednak po nadejściu chrześcijaństwa wszystkie, wszyscy bogowie zostali sprowadzeni do rangi demonów. A teraz przejdźmy do mojego ulubionego demona. Muszę przyznać, że spośród wszystkich ten najbardziej mi się spodobał. Zmora lub nocnica. Był to demon paraliżu sennego. Przede wszystkim zajmował się on atakowaniem ludzi w nocy, podczas gdy spali oni, i zgodnie z podaniami siadał na klatce piersiowej, powodował paraliżujący lęk oraz po tym, gdy krew naszła już do głowy, wysysał z ludzi krew. Czyli była krew lub siły życiowe w zależności od podania, były to różne rzeczy, niemniej jednak zmora czy też nocnica jest obecnie uznawana za demona odpowiedzialnego właśnie za paraliż senny. Człowiek nawiedzony przez zmorę budził się zwykle zmęczony i bez sił do życia, co było odbierane w różny sposób, ale na przykład mogło być też wiązane ze złym samopoczuciem, a nie tylko z atakiem zmory. Słowianie bardzo mieli, mieli taki zwyczaj, aby swoje problemy, bardzo prozaiczne czasem, po prostu przypisywać siłom demonicznym. Choć w przypadku zmory myślę, że każdy, kto doświadczył paraliżu sennego, może się zastanawiać, czy taki stwór faktycznie mógłby istnieć. Zazwyczaj była to oczywiście postać kobieca. Uważano, iż e, musiała ona uciec od nas. Jeżeli wysysała krew z danego delikwenta, to musiała ona uciec przed nadejściem, e, przed nadejściem pierwszego, e, przed nadejściem wschodu słońca, przepraszam. I zazwyczaj porywała ze stajni konie, które oczywiście potem były już skazane na śmierć po, po śmiertelnym galopie z nocnicą na grzbiecie. I ostatni demon, o którym chciałbym dzisiaj powiedzieć, jest to już w zasadzie powtórka z rozrywki, ponieważ mówiłem już o strzydze. Niemniej jednak myślę, że warto byłoby wspomnieć o wąpierzu, czyli właśnie słowiańskim pierwowzorze dzisiejszego wampira, który jest w dużej mierze podstawą do większości mitów o nieumarłych istotach powstających z grobu i żądających ludzkiej krwi.
Pod pojęciem wampira zwykło się dziś rozumieć przede wszystkim żądnego krwi nieumarłego, jednak nazwę demona wyprowadza się od rekonstruowanej na rozmaite sposoby formy prasłowiańskiej, która na gruncie staropolskim przeobraziła się właśnie w wąpierza, a potem upira. Niegdyś były to po prostu istoty jednoznaczne, wąpierz i upir, jednak w miarę upływu lat upiorem stała się po prostu istota duchowa, która, przeklęta istota duchowa, która nadeszła do nas z innego świata. E, Strach przed wampierzami sprawiał... Aha, właśnie skąd się można było stać wampirem, to jest o tyle ciekawe, w słowiańskich mitach uważano, iż wampirem stawała się osoba, która nie została odpowiednio pochowana. Dlatego też strach przed wampierzami, wąpierzami sprawiał, iż ludzie podchodzili do kwestii pochówku bardzo asekuracyjnie. Jeżeli nie udało się kogoś pochować e, odpowiednio lub jeżeli była to osoba e, nielubiana przez daną społeczność, to dopuszczano się oczywiście również e, poćwiartowania zwłok, przebijania serca osinowym kołkiem, a nawet ciekawa metoda, obracano ciało do góry nogami, tak żeby wampir w momencie, w którym chce się wykopać z własnego grobu, wkopał się do niego jeszcze, wkopał się jeszcze głębiej pod ziemię. Była to taka bardzo ciekawa swojska metoda i myślę, że tym akcentem skończę, bo w zasadzie demony mi się już skończyły. Dlatego myślę, że jeżeli jednym zdaniem miałbym zakończyć, to wbrew temu, co może się Wam wydawać, słowiańskie demony nie zaniknęły, są częścią dalej naszej kultury, a niezależnie od tego, czy, wam się, czy, czy wierzycie w to, czy nie, to nasi przodkowie w nie wierzyli. I jeżeli zdołałem Was zainteresować, to oczywiście zapraszam na stronę internetową albo na mój kanał. To byłoby tyle ode mnie. I to byłoby już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Kończąc już, chciałbym jeszcze zaprosić Was na naszą stronę internetową innemedium kropka p l po więcej bardzo podobnych tematycznie treści oraz zachęcić Was do sprawdzenia naszego sklepu internetowego, mediów społecznościowych i Patronite'a. Po wszelkie potrzebne linki odsyłam oczywiście poniżej do opisu.